Trzy, cztery, Manchester City.
Argentyna.
Tevez.
Tevez. Ty.
Okej.
jeden zero.
Szybko, szybko. Trzy, cztery, Southampton.
Roma.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Trzy, cztery, P S V.
Trzy, cztery, Tottenham. Bergwijn? Może? Może Bergwijn?
Mhm.
Trzy, cztery, West Ham.
Trzy, cztery, Atletico.
Tem.
Kto?
Nikt.
Kto?
Nikt, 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 nikt.
Kto to był?
Nikt tam nie był. Nie. Ja pasuję. Trzy, cztery, West Ham.
Cztery, Bayern Monachium.
U. Nie fajnie. Trzy, cztery, Fulham.
Trzy, cztery, Azja. No. Niemożliwe, że nie było Azjaty w Fulham.
Trzy, cztery, Brentford.
Cztery, Polska. Trzy, cztery, United.
Trzy, cztery, Brighton.
Kuszczak.
Szkoda, bo już chciałem mówić Jesse Lingard.
J, Jesse Links. J Links.
J. Links. Trzy, cztery, Chelsea.
Trzy, cztery, P S G. Thiago Silva.
Thiago Silva.
No i co teraz?
No i co teraz? Nie wiem, co teraz.
Nie wiem, co teraz.
Ja też nie wiem, co teraz. Trzy, cztery, Leicester.
Cztery. Liga Saudyjska. Soyuncu? Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Nie, przed chwilą. A, TikTok temu o nim gadaliśmy. No i...
Demarai Gray.
Mhm. Chyba tak, ale sprawdź jeszcze.
Możemy to sprawdzić.
Zgadza się? No to podaję dłoń.
Nawet jeśli wygrałeś z Thiago Silvą, to to nie jest ważne.
Nie wiem, nie wiem czy trzy dwa, czy trzy jeden, ale i tak wygrałeś.
Dzięki.